Kacper Woryna. Ze strony KSM-u Krosno natomiast pojadą w kasku białym Mateusz Wieczorek i w kasku żółtym Łukasz Kret. Do tej pory uczestnicy wyścigu 10. na swoim koncie zgromadzili następujące ilości punktów. Kamil Wieczorek ma punktów 2, natomiast Kacper Woryna tych punktów ma 5. Ze strony zawodników drużyny KSM-u Krosno Mateusz Wieczorek ma punktów 2, natomiast Łukasz Kret tych punktów ma 4. Zatem raz jeszcze obsada wyścigu 10. Od krawężnika kask czerwony Kamil Wieczorek, kask biały Mateusz Wieczorek, kask niebieski Kacper Woryna i kask żółty Łukasz Kret. Do startu pozostała minuta. Wyścig 10. zakończył się zwycięstwem zawodnika KSM-u Krosno Łukasza Kreta w czasie 70 sekund i 83 setne.